Cześć, witam Was wszystkich w dzisiejszym odcinku, w którym yy, opowiem Wam opowieści o książce yy, szkocko yy, suda, sudańskiej autorki Leili yy, Aboleli, książce pod tytułem yy, Duch rzeki, The River Spirit. Yy, więc jest to powieść. Akcja tej książki dzieje się w kilku miastach Sudanu. Akcja dzieje się w Sudanie. Yy, trochę w całości kraju, ale głównie w tym północnym Sudanie, tym co jest dzisiaj Sudanem, bez tego południowego, ale do południowego w pewnym sensie też są nawiązania. Yy, akcja książki dzieje się w dziewiętnastym wieku, na przełomie tak dziewiętnastego dwudziestego. Yy, głównym tłem są historyczne wydarzenia, yy, czyli powsta- którym jest powstanie Mahdiego, które odbyło się, yy, które odbyło się yy, właśnie w Sudanie w tamtym okresie. Yy, Mahdi to, to jest, yy, ten to się tak na imię, to jest taki tytuł, z tego co tak rozumiem. To jest uproszcza-, bardzo uproszczając, upraszczając całą, yy, całą kwestię, można powiedzieć, że jest to taki muzułmański, yy, muzułmański Mesjasz, tylko pewnie Mesjasz w takim bardziej rozumieniu, takim żydowskim rozumieniu, w tym takim yy, powiedzmy starożytno-żydowskim yy, rozumieniu, czyli Mesjasz jako po prostu bardzo dobry król. Ktoś, kto bardzo dobrze będzie, będzie rządzić i, i powiedzmy w islamie też jest ten kontekst, że on też jakby religijnie odnowi świat. Tutaj też jest takie, może to jest jakieś takie połączenie, może, może, może tak to można rozumieć. Yy, mm, wiele postaci w tej książce jest wzorowanych na postaciach historycznych, yy, jakichś też takich mniej ważnych, mniej znanych, ale jakoś tam, yy, które naprawdę istniały. No i są też dwie postacie historyczne. Yy, jedną z nich jest Mahdi, yy, a drugim jest yy, generał Gordon. Jest to szkocki generał, który tam w tamtym okresie walczył w Chinach i generalnie w koloniach i był tam ważny dla jakiegoś tam rozwoju brytyjskiego imperium. Gdzieś tam w Szkocji, chyba w miejscowości Aberdeen, coś takiego jest jego pomnik nawet. Więc jest to postać absolutnie prawdziwa, historyczna, która też w Sudanie tam yy, walczyła. Z ciekawostek o Mahdim, to część z Was może kiedyś o nim słyszała, yy, dlatego że w trakcie swojej wielkiej wyprawy yy, i błąkania się po pustyni i puszczy Stasinel spotkali tego Mahdiego, właśnie, właśnie tego Mahdiego, właśnie tę postać historyczną, która też w tej książce jest. Główną bohaterką, na której opiera się cała jakby książka, jest Zamzam. Zamzam jest jakby z, z południowego Sudanu, z, takiej, z takiego plemienia takich ala nomadów, ale tam w każdym razie trafia finalnie, zostaje zniewolona na różne sposoby, skomplikowaną dość ścieżką i trafia bardziej do północnego Sudanu, między innymi do miejsca, do, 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 do Khartum, do, do, do aktualnej, do aktualnej także stolicy, stolicy Sudanu.
I są opisane jej losy. Tego trochę jak w pewnym sensie może nie pasuje, a może, a może pasuje, jak tam się zmienia, jak przechodzi. Bo ona generalnie, przez to, że jest z południowego Sudanu, to jest czarnoskóra, a Sudan Północny jest Sudanem arabskim. Więc niby dlatego ten kraj się podzielił na dwa. Na, na dwa kraje aktualnie, teraz mamy dwa Sudany. I tu też to jest w pewien sposób pokazane. To się też dzieje dość dawno, więc to jest trochę in, inny świat. E, oprócz tego e, islam. E, no, północny arabski Sudan jest islamski, bardzo muzułmański, a południowy niekoniecznie, trochę mniej, w trochę inny sposób, mniej tak dosłownie, mniej naukowo. Nie ma tam tego takiego naukowego, uniwersyteckiego islamu, który jest dużo silniejszy w Sudanie, a zwłaszcza w Kartum. Eee, Cała narracja generalnie książki jest podzielona na kilka postaci, są jakby fragmenty i w każdym fragmencie są jakby rozdziały, powiedzmy, są pisane z perspektywy jakiegoś bohatera bądź bohaterki, bodajże są cztery albo pięć jest takich postaci. Nie zawsze ta narracja jest pierwszoosobowa i często, i to jest fajne bardzo, bo często w ten sposób poznajemy perspektywy różnych postaci na te samo wydarzenie, co nam pozwala jakoś się głębiej zrozumieć, inaczej na nie popatrzeć. Coś, czego w tej książce jest dużo, to są swego rodzaju zderzenia światów. To jest pokazana e, tak, ta, taka mieszanka, ten miszmasz, e, który tam wtedy się dzia- który, który działo się wtedy w tamtej, w tamtej części świata. E, czyli no takie też zderzenie Sudanu i Egiptu. Egipt też tam jest blisko, muzułmański, arabski Egipt, też tu się dzieją ważne rzeczy. Też Anglicy się pojawiają, to nie jest jeszcze kolonia angielska, ale już tam się pojawiają jakieś rzeczy. Już tam się coś dzieje, już tam coś tam szponcą, jakieś wpływy, wpływ mają, bo też tam swoje wojska wysyłają. Też Szkocji, Szkocja jako część Wielkiej Brytanii, jako część Imperium Brytyjskiego. Też tam jest sporo Szkotów, jeden z głównych bohaterów jest, jest szkocki malarz, który dorabia sobie w koloniach. E, oprócz tego też są Turcy, którzy też się pojawiają, bo to na początku, jest, bo powstanie Mahdiego wybucha w czasach, kiedy Sudan jest jeszcze własnością turecką, osmańską. E, I jest to, jest to takie ciągłe przenikanie się tej arabskości, tureckości, tu trochę jakichś idei zachodnich, tu trochę jakichś rdzenie afrykańskich, tutaj trochę pojawiają się jakieś rzeczy arabskie, muzułmańskie, takie czysto z islamu. I tego to jest naprawdę dużo. <clears throat> Postacie są też właśnie bardzo ciekawe, jak właśnie mówiłem. Jest, jest, jest Brytyjczyk, jest Szkot, który trochę no, nie rozumie tego świata. To nie jest tak, że jakoś czasami też próbuje go zrozumieć. Po prostu jest obcy. Tak jakoś i, i, i pracuje, niby coś tam kombinuje, ale, ale widać, że się nie dogaduje w pewnym sensie, że nie do końca jest w stanie się dogadać, połączyć z tym światem. Jest też rola takiego, powiedzmy, naukowca jednego muzułmańskiego, który studiował w Kairze i tam, tam się kształcił i jest znawcą, znawcą islamu, znawcą, domyślam się, że sunny i Koranu. Jest też bardzo ciekawa postać, postać fanatyka religijnego, jednego z Ludzi, którzy od samego początku popierali Mahdiego, popierali jego powstanie i którzy, który razem z nim przez te wszystkie jego wyprawy, przez wszystkie bitwy, które się dzieją przez cały czas, przez wszystkie jego podboje, yy, cały czas razem, jest razem z nim. Yy, cały czas go popiera, wspiera i jest mu do, oddany yy, w całości. Jest to, jest to całkowity fanatyzm religijny i możemy też zobaczyć taką właśnie ciekawą perspektywę osoby, dla której tylko się, dla której, dla której tylko religia się liczy. I też czy, czy, czy aby na pewno tak jest, czy może nie ma tutaj też jakiejś dru- jakiegoś drugiego dna, jakiegoś takiego, czy nie ma gdzieś jakiejś strony, z której może zmieniłby jakoś zdanie, może gdzieś myśli inaczej. Yy, Więc generalnie książkę, yy, książkę bardzo polecam. Yy, Jest, jest generalnie, jest generalnie świetna. Nie trzeba mieć szczególnej wiedzy, w ogóle w zasadzie żadnej, yy, przed nią, yy, żeby czytać i żeby się, się nią cieszyć. Ten kontekst, który tutaj zajawiłem, na pewno się przyda. Yy, I to tyle. Yy, Dziękuję wszystkim Wam za uwagę. Yy, Dziękuję też wszystkim za łapki w górę, za wszystkie komentarze, które piszecie, za wyświetlenia, bo jest ich ostatnio bardzo dużo i się bardzo cieszę, za subskrypcje, bo, bo nas cały czas przybywa. Cieszę się, że, że to, co robię, może trafiać do coraz większej ilości osób. A teraz życzę Wam wszystkim miłego wieczoru i do zobaczenia.